W Przedszkolu Samorządowym nr 115 w Krakowie odbyła się uroczysta inauguracja kampanii edukacyjnej, która ma na celu ostrzeżenie seniorów przed oszustami. Akcja, prowadzona wspólnie z Komendą Wojewódzką Policji w Krakowie oraz Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, polega na organizowaniu działań informacyjno-edukacyjnych skierowanych do dzieci i seniorów w poszczególnych placówkach. Wydarzenie zostało połączone z obchodzonym Dniem Babci i Dziadka. Zaangażowanie szkół i dzieci w pomoc dla seniorów jest dla nas bardzo ważne, dlatego cieszę się z tak miłego przyjęcia naszej inicjatywy, mówi Marta Malec-Lech z Zarządu Województwa Małopolskiego.
Przygotowaliśmy specjalne laurki z okazji Dnia Babci i Dziadka, które trafią do wszystkich przedszkoli na terenie województwa małopolskiego. Ta kartka jest wyjątkowa, bo oprócz tego, że dzieciaki muszą ją pokolorować i następnie przekazać swojej babci czy też dziadkowi, to kartka zawiera niezwykłe wierszyk edukacyjne i informacje, które są istotne dla naszych małopolskich seniorów, bo ostrzega przed tym, aby po prostu uważali.
To jest niezwykła akcja, która obejmuje całe województwo małopolskie. Skorzystają najmłodsi, skorzystają i starsi, podkreśla Krystyna Litwin, dyrektor przedszkola nr 115 w Krakowie.
Ta akcja dla mnie jest strzałem w dziesiątkę. Taka kampania, która uświadamia wszystkie niebezpieczeństwa, które czyhają na seniorów w ich domach. Przecież to oszustwa nie tylko są w świecie realnym, ale również w internecie, a dzieci są coraz mądrzejsze, więc takie uświadamianie swoich własnych dziadków z tego, co im przekazują. Wielokrotnie jest tak, że <laughs> sześciolatki odpytują prawie że na pamięć tekst wierszyka, czy dziadek i babcia go umie.
Babci i dziadkowie dostali specjalne laurki, ale i najmłodsi nie wyszli ze spotkania z pustymi rękami. Dzieci otrzymały mały gadżet, który może uratować życie.
Zostały wszystkie dzieci ładne obrazki.
Przypomnijmy, że w ramach projektu do seniorów trafiło 900 tysięcy ulotek ostrzegających przed oszustami. W tym roku przesłano takie ulotki wraz z rocznym rozliczeniem PIT.